Kolumbowie, rocznik dwudziesty pierwszy, byliby dziś stulatkami. Poprosiłem zatem tych, którzy sto kilometrów od Warszawy i sto lat później także wkraczają w dorosłość, o to, żeby przeczytali wiersz jednego z najsławniejszych spośród nich, Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, i powiedzieli coś od siebie, coś osobistego. Tak powstał cykl K K B na P W jeden na jeden. Jeden wiersz Krzysztofa Kamila Baczyńskiego na jeden dzień Powstania Warszawskiego.
Gdyby przeżył, to na pewno jego psychika bardzo by na tym ucierpiała przez wydarzenia w trakcie drugiej wojny światowej i jego twórczość już nigdy nie byłaby taka sama, bo albo by w ogóle przestał tworzyć, albo zacząłby tworzyć bardzo depresyjne i smutne yy, wiersze. A jeśli chodzi o jego legendę, to istnieją dwie, dwie możliwości. Yy, albo nie byłoby to już takie wyjątkowe, gdyby przeżył, e, bo to jednak coś daje. Tak myślę, że zwykle tak jest, że artyści są bardzo mm, uwielbiani właśnie po śmierci. A ewentualnie za te wszystkie jego y, wiersze mógłby być bardzo sławny. Chociaż nie wiem. Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg, wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami.
Odchowali cię w ciemności. Odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło?